Chciałem zacząć od takiego krótkiego wystąpienia, żeby wam trochę wyjaśnić, skąd ten temat tu i teraz, bo pewnie część osób się zastanawia. Z dwóch powodów. Co oni mają na myśli, mówiąc tu i teraz, a drugi powód może być taki, że tematem przewodnim World Usability Day, tym oficjalnym, zaproponowanym przez User Experience Professionals Association jest Designing for the Future We Want. I my mamy to do siebie, że zawsze jak zastanawiamy się nad tematem przewodnim, to nie bierzemy tak tematu, tylko staramy się zrozumieć, o co może chodzić. Więc zaczęliśmy się zastanawiać gdzieś pod koniec kwietnia, jak zdefiniować przyszłość, której chcemy. Bo to nie jest w zasadzie takie proste, nie? Czym jest ta przyszłość, kim są my, czego chcemy. To też nie jest najprostsze pytanie. Spróbuję tak obrazkowo to trochę opisać. A przyszłość, której chcemy, to jest taki stan jakiś wyobrażony, którego podążamy z jakichś przyczyn, który jest inny niż teraźniejszość. Czyli jesteśmy w jakimś stanie w tej chwili i chcemy, żeby ten stan był inny. Czyli powstaje taki problem czegoś, czego pożądamy i oczekujemy, z czego się spodziewamy, czego chcemy i tego, co mamy teraz. I czujemy się jakiś dyskomfort pomiędzy tym, co mamy w tej chwili, a tym, czego byśmy oczekiwali. Czyli można narysować taką ścieżkę pomiędzy teraźniejszością a przyszłością, której chcemy, która stanowi tak naprawdę dla nas jakąś drogę, poprzez którą będziemy ewoluować czy transformować naszą obecną rzeczywistość w kierunku przyszłości, żeby ta rzeczywistość, która nas teraz otacza, zmieniła się w rzeczywistość, której chcemy, czyli w inną rzeczywistość, która będzie nas otaczać i wtedy oczywiście będziemy szczęśliwi. Można by powiedzieć, że ta strzałka, którą tutaj widzimy, to jest definicja problemu, czyli możemy sobie zdefiniować problem jako różnicę pomiędzy oczekiwanym stanem a stanem obecnym. A problem jest taki, który się pojawia, to jest problem w momencie, w którym nie wiemy, jaka jest teraźniejszość. Bo łatwo sobie wyobrazić, coś zaplanować, wymyślić, a dużo trudniej jest zrozumieć, gdzie jesteśmy. Czyli jaki jest stan obecny, jaki jest stan tu i teraz. Ponieważ jeżeli nie wiemy, gdzie jesteśmy i jaki jest nasz obecny stan i z czego wynika, że chcemy jakiejś innej przyszłości, tak naprawdę nie jesteśmy w stanie narysować tej drogi do przyszłości. Czyli ta ścieżka jest tak naprawdę, czy ten problem jest nierozwiązywalny, ponieważ nie jesteśmy w stanie formułować żadnych logicznych wniosków na temat przyszłości i drogi ku przyszłości, której chcemy, ponieważ nasza teraźniejszość jest nieopisana.
Jeżeli ta teraźniejszość jest nieopisana, a może właściwa, to może ta teraźniejszość jest bardziej właściwa i lepiej opisuje nasz stan. A może ta teraźniejszość i to jest tak naprawdę stan, w którym jesteśmy. Tylko w momencie, kiedy nie jesteśmy w stanie tego tu i teraz nazwać, to tak naprawdę nie wiemy, gdzie jesteśmy, nie jesteśmy w stanie wyznaczyć tej ścieżki. Tych ścieżek może być wiele różnych. I tak naprawdę pojawia się problem nie planowania czy wymyślania przyszłości, której chcemy, tylko opisania rzeczywistości, w której się znajdujemy w tej chwili. Więc zadaliśmy sobie kilka pytań. Jaka jest właściwa droga ku przyszłości, gdy nie wiemy, gdzie jesteśmy w tej chwili? Czym jest nasze tu i teraz, które chcemy zmienić na lepsze jutro? I w jaki sposób odkrywać i rozumieć złożoną rzeczywistość wokół nas? I od tych pytań wychodząc zaczęliśmy poszukiwać tu i teraz i próbować zdefiniować tu i teraz i zaprosić prelegentów, którzy nam to tu i teraz przybliżą. I chciałem wam pokazać teraz kilka takich perspektyw, które wzięliśmy pod uwagę, zastanawiając się nad tu i teraz. Pierwsza perspektywa tu i teraz to jest perspektywa fizyki. Mówimy o czasie i przestrzeni, a zgodnie ze współczesną fizyką, czyli tą po Galileuszu i po Newtonie, od Einsteina zaczynamy mówić o czasoprzestrzeni. Taka bardzo powszechnie rozumiany model czasu i przestrzeni wygląda w ten sposób, że mamy jakąś oś czasu, mamy jakąś przeszłość, mamy przyszłość i mamy jakiś moment, który nazywamy teraźniejszością. To jest jakiś punkt w czasie. Oczywiście dla jakiegoś obserwatora, który w tym momencie się znajduje. No i tak najczęściej rozumiemy w powszechny sposób, że teraźniejszość to jest ten moment, jest jakaś przeszłość, jest jakaś przyszłość, ale z punktu widzenia fizyki współczesnej, a gdy dodamy sobie odległość, która się zmienia od obserwatora, to tak naprawdę następuje takie zjawisko, które się nazywa rozciąganie teraźniejszości, czyli teraźniejszość może trwać dłużej. Po prostu nasz umysł nie jest dostosowany do tego, żeby teraźniejszość rozumieć jako ciągłość. Dla nas to jest moment, który umyka, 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 a teraźniejszość tak naprawdę w oddaleniu ode mnie teraz w innej galaktyce może trwać miliony lat. I to jest jeden moment, który tak naprawdę jest nam ciężko wyjaśnić i zrozumieć sobie, ponieważ tak mocno żyjemy w paradygmacie takiej klasycznej fizyki. Tutaj cytat. Gdyby nasze mózgi i nasze zmysły działały bardziej precyzyjnie, gdybyśmy rozróżniali nanosekundowe odstępy czasowe w naszych umysłach, nigdy nie powstałaby koncepcja rozciągającej się wszędzie teraźniejszości, tylko wiedzielibyśmy o istnieniu strefy pośredniej pomiędzy przeszłością a przyszłością. Wiedzielibyśmy, że sensowne jest stwierdzenie tu i teraz, podczas gdy takiego sensu nie ma określenie mianem teraz, zdarzeń dziejących się teraz w całym wszechświecie. Czyli z punktu widzenia fizyki teraz to jest koncepcja, która jest niepoprawna, tu i teraz jak najbardziej. W momencie, kiedy łączymy czas i przestrzeń, tworząc czasoprzestrzeń, to jest jak najbardziej poprawne.
Pojawia się też kolejna perspektywa, gdy myślimy o tu i teraz, dużo osób mówi, a to mindfulness, robicie konferencję o mindfulnessie. Więc można też na to popatrzeć właśnie z perspektywy duchowej, z perspektywy obecności, z perspektywy tego, że tak naprawdę poprzez doświadczenie duchowe jesteśmy w stanie się zanurzyć w rzeczywistości w momencie, w którym nie stajemy się poddanymi własnych myśli, własnych emocji, tylko przeżywamy rzeczywistość taką, jaka ona jest, nie dając się tak naprawdę rozproszyć wszystkim bodźcom, które gdzieś tam na zewnątrz nas się pojawiają, ani naszym myślom, które się pojawiają w środku, tylko potrafimy cieszyć się obecnością i chwilą, która jest i nie oceniać, po prostu być. Tutaj kolejny cytat, który chciałem dać. Hermann Hesse to jest mój tegoroczny chyba ulubiony bohater i dlatego chciałem też tutaj zacytować Wilka Stepowego. Niech sobie to będzie wyższą mądrością albo najprostszą naiwnością, ale kto tak umie żyć bieżącą chwilą i kto tak przyjaźnie i troskliwie potrafi docenić każdy przydrożny kwiatek, każdy, nawet najdrobniejszy zabawny moment, temu życie już nic złego zrobić nie może. To jest dla mnie kwintesencja właśnie obecności, tego, że potrafimy się cieszyć z tego, co jest i chwytać dzień i traktować każdy dzień, jakby był naszym pierwszym dniem. Możemy też rozważać tu i teraz z perspektywy narracji, z perspektywy historii, które sobie opowiadamy, historii, w które wierzymy, zarówno tych wielkich narracji współczesnych, na przykład, że za pomocą technologii jesteśmy rozwiązać problemy, które stworzyliśmy za pomocą technologii. Albo narracje wcześniejsze, które gdzieś nam towarzyszyły, narracje o historii naszego kraju, o niepodległości, narracje związane z religią, z wiarą. To są wielkie narracje, które towarzyszą nam przez całe nasze życie, nad którymi czasami się zastanawiamy. Są też małe narracje, takie nasze narracje, które kształtują nasz mały świat, to co jest dla nas taką codziennością. Historie, które sobie opowiadamy, wydarzenia, którymi żyjemy, plotki, którymi żyjemy. To są rzeczy, które są dla nas po prostu w pewnym sensie naturalne i tak naprawdę stanowią naszą opowieść, to czym jest dla nas życie. I zastanawiając się nad tu i teraz, tak naprawdę zastanawiamy się i wyciągamy tak naprawdę z tej chwili, z tych wszystkich opowieści, które snujemy przez cały czas, czy to wewnątrz siebie, czy to z własnymi bliskimi, czy to słuchając wiadomości. Kolejny cytat, jakoś tak dużo tych cytatów w tym roku postanowiłem dodać, z pokolenia X, Douglasa Couplanda. To niezdrowo traktować życie jako ciąg odrębnych cool momentów, albo nasze życie stanie się opowieścią, albo będzie nie do wytrzymania. To też jest taki fajny, fajny insight, żeby patrzeć na to tu i teraz, na jakąś ciągłą opowieść, a nie na takie wyrywkowe. O, w tym teraz jest WUD, <laughs> a później nic, a później znowu jest coś, więc raczej, żeby każdy dzień był taką przygodą i ta historia fajnie się rozwijała. Mówiąc o tu i teraz, nie możemy też zapomnieć o perspektywie zasobów i granicach, czyli limitach wzrostu. Żyjemy na planecie, która ma ograniczone zasoby, więc zastanawiając się tak naprawdę nad tu i teraz, możemy tak również mocno zastanowić się nad naszą własną planetą i nad tym, że tu i teraz jest ta planeta w poważnym niebezpieczeństwie. Jest taka autorka, ona się nazywa Kate Raworth, napisała książkę Donut Economics, czyli taka ekonomia pączkowa. Nazwa się wzięła od tego modelu. A ten zielony pączek to jest przestrzeń, która jest bezpieczna. Od góry mamy taką tkankę ekologiczną, czyli wszystkie obszary związane z ekologią, z tym, co nam daje planeta. Od środka mamy social foundation, czyli taką podstawę społeczną, czyli wszystkie potrzeby i wartości, które są ważne dla naszej cywilizacji, dla ludzkości. I w momencie, kiedy zbyt mocno eksploatujemy planetę, ta tkanka z góry zaczyna się zwężać. W momencie, kiedy pojawiają się problemy społeczne, ta tkanka z dołu zaczyna się rozszerzać, więc tej przestrzeni bezpiecznej, tego pączka zostaje coraz mniej. Tutaj jest wizualizacja pokazująca, jaki jest stan obecny. To szare z góry nie pokazuje, że tam jest dobrze, tylko pokazuje, że nikt tak naprawdę nie potrafił tego zmierzyć. Także jesteśmy naprawdę w takiej dosyć trudnej sytuacji, jeżeli chodzi o naszą planetę i o zasoby. I to jest problem, który już był podnoszony przez Klub Rzymski w latach 80., który właśnie napisał granice wzrostu i alarmował tak naprawdę, analizując systemowo zużycie zasobów, że na początku lat 2000 będziemy mieli problem. Jest 2019 rok, dokładnie rok temu tutaj się odbył COP24. Ten problem cały czas istnieje, także tutaj wydaje mi się, że od nas też sporo może zależeć, co w tym temacie zrobimy. To jest bardzo fajny model, bardzo was zachęcam do tego, żeby go lepiej poznać, a żeby rozwinąć później tą koncepcję, to polecam tutaj narzędzie Toma Gilba Impact Estimation Table, ponieważ to narzędzie uwzględnia zarówno wartości, czyli ten social foundation, jak i zasoby. Czyli jesteśmy w stanie sobie te dwie rzeczy złożyć i opracowywać już konkretne strategie, w jaki sposób realizować konkretne wartości społeczne, jednocześnie biorąc pod uwagę zasoby, jakie mamy.
To rozważanie doprowadziło mnie do takiej myśli, że ta teraźniejszość na naszej planecie, tak w taki czerwony sposób tutaj tą planetę narysowałem, to jest teraźniejszość, której nie chcemy, więc mamy jakąś wizję znowu przyszłości, której chcemy i ta przyszłość jest taka piękna, błękitna planeta, tylko że to jest przyszłość z perspektywy cywilizacyjnej, jeżeli chodzi o planetę. Bo tak naprawdę, jeżeli chodzi o przyszłość ze względu na zasoby i na planetę, to my chcemy przyszłości. Czyli jesteśmy w takim rozdarciu w tym wątku zasobów i też rozwoju cywilizacyjnego. Z jednej strony zależy nam na przyszłości, na rozwoju, na technologiach, na tym, żeby żyło nam się coraz lepiej, ale tak naprawdę z perspektywy zasobów my marzymy o przeszłości. My chcemy, żeby było dużo lasów, żeby Polska była zalesiona, żeby było dużo zielonych terenów, żeby oceany nie były zakwaszone. Tak naprawdę my byśmy chcieli cofnąć czas tak naprawdę, nie cofając tego czasu, tylko idąc w przyszłość. Więc jest to pewien rodzaj schizofrenii. No i kolejna perspektywa, <coughs> sorry, to jest, wybaczcie, muszę się napić. To jest ja w relacji z otaczającym mnie światem, czyli takie nieco szersze spojrzenie też na to tu i teraz, nie skupione na mnie, może nawet nie skupione na ludziach, ale skupione na wszystkich żyjących istotach, na całym świecie. I ta teraźniejszość, w której teraz jestem, w której mi jest tak niewygodnie i ta przyszłość, którą bym chciał, być może jest teraźniejszością kogoś innego. I tak naprawdę my konstruujemy jakieś wizje przyszłości tak naprawdę w oparciu o to, co znamy i może ta przyszłość już jest tutaj. I tak naprawdę patrząc, szukając jakichś wzorców, my próbujemy sobie tą przyszłość opisać i wyobrazić za pomocą tego, co wiemy. I tak naprawdę ta przyszłość, jak Alvin Toffler już pisał w Szoku przyszłości, że ta przyszłość już nadeszła i już część społeczeństwa tak naprawdę żyje w przyszłości. Być może to, czego my szukamy, to jest ta przyszłość, której chcemy, tak naprawdę ona jest tu i teraz. Ale co jeśli moja teraźniejszość jest przyszłością czyjąś? Czyli tak naprawdę nam jest dobrze. I tak naprawdę my szukamy i dążymy do tej przyszłości, coś chcemy zmieniać, a istnieją ludzie na świecie, którzy marzą o tym, żeby być na naszym miejscu i to jest ich przyszłość. I sobie to wyobrażają. Także tak naprawdę być może cała koncepcja przyszłości, ona jest w teraźniejszości i cała przyszłość, o której marzymy, ona już jest tu i teraz. I zastanawiając się nad tym, tak naprawdę możemy sobie też rozważyć całą taką sieć różnych powiązań i marzeń o przyszłości i być może wyznaczyć jakiś wektor, czy taki powiedzmy trend, jeżeli chodzi o marzenia o przyszłości, który wraz z rozwojem technologicznym czy społecznym następuje, ale tak naprawdę ta przyszłość i to nasze marzenie, ono może już być tutaj na miejscu. To, co jest ważne, to jest też zastanowienie się nad naszym tu i teraz i nad tym, że ono współistnieje też z innymi istotami, czyli to moje tu i teraz, to moje doświadczenie, moje przeżywanie, moje myśli, moje pragnienia, tak naprawdę one wiążą się z dużo większą grupą osób, czy interesariuszy, czy istnień, na które też wpływamy naszymi decyzjami, naszym zachowaniem, naszym podejściem do traktowania innych, do ekologii, do wszystkiego. Także tak naprawdę to nasze tu i teraz nie jest inne od tu i teraz w rejonów ogarniętych wojną. Tam też jest jakaś chwila, tylko tam nikt bezpiecznie nie siedzi. Także też warto o tym pamiętać, że my jesteśmy tu i teraz i to tu i teraz, pomijając aspekt rozciągniętej teraźniejszości, ono się jednak dzieje tutaj w różnych miejscach, w różny sposób. No i czy w naszych poszukiwaniach znaleźliśmy odpowiedzi na postawione sobie pytania? Wydaje mi się, że otworzyliśmy temat, który tak naprawdę będziemy chcieli dzisiaj pogłębić wspólnie z zaproszonymi przez nas gośćmi. I ta definicja tu i teraz i różne perspektywy, mimo tego, że mamy te różne perspektywy i definicja jest mocno nieuchwytna, to tak naprawdę tu i teraz jest nieuniknione. I to jest coś, czemu się nie urwiemy, nie uciekniemy do przyszłości ani do przeszłości, bo musimy być tu i teraz. Także jesteśmy tu i teraz. Dzisiejsi prelegenci, jeszcze raz podkreślę, zaproszą nas tutaj w podróż odkrywającą rzeczywistość i pomogą nam lepiej tą rzeczywistość zrozumieć albo dadzą nam lepsze narzędzia do rozumienia tej rzeczywistości. Także naprawdę czeka nas bardzo, bardzo, bardzo ciekawy dzień. A wieczorny wykład, który przygotowaliśmy dla was, będzie też takim zwieńczeniem 10 lat konferencji, ale również analizą hermeneutyczną, bardzo dokładną wszystkich odpowiedzi, które przysłaliście w zgłoszeniu, odpowiadając na pytanie, czym dla was jest tu i teraz. Także też będziemy mogli zobaczyć, co myślimy, jakie mamy lęki, obawy, pragnienia związane z tu i teraz i jak to wygląda po takiej bardzo, bardzo dokładnej analizie, którą przeprowadziła Kasia. Także prośba do was, weźcie z dzisiejszego tu i teraz jak najwięcej i wykorzystajcie to w jakiś fajny sposób. I na koniec cytat oczywiście. Nie wątp nigdy, że mała grupa troskliwych ludzi mogłaby zmienić świat. Tak naprawdę to jedyna rzecz, która go kiedykolwiek zmieniła. Także dużo wiary i powodzenia. Udanej konferencji. Dzięki.